Życzymy bardzo miłego pobytu.
Po obu stronach plastikowej kurtyny na te słowa czekano z niecierpliwością.
Co Pani sobie życzy?
Oczekujemy klientów jak kania dżdżu.
Jest olbrzymia radość, że można wreszcie wyjechać, wypocząć, zwłaszcza po no, tak niepewnym czasie.
Po kolejnych straconych sezonach jedna z najbardziej poszkodowanych przez pandemię branż wznawia swoją działalność. Na razie bez gastronomii i na pół gwizdka.
Możemy przyjmować pięćdziesiąt procent obłożenia całego hotelu, ale gdybyśmy mogli, to byłoby sto procent. Jest bardzo duże zainteresowanie.
Nie wszędzie lista rezerwacyjna jest pełna. W dużej części hoteli połowę odmrożonego weekendu właściciele traktują jak rozgrzewkę przed prawdziwym powrotem gości.
To, czego się goście bardziej obawiają, to właśnie niespodziewanego wprowadzenia, przedłużenia, zaostrzenia e, rygorów, czyli po prostu niepewność.
Niepewność, która towarzyszy hotelarzom niemal od początku pandemii, można policzyć. Na portalu sumującym straty widać, że do stabilizacji jeszcze daleko. Do tego trzeba dodać straty kadrowe. Według ostrożnych szacunków z pracy we wszystkich obiektach noclegowych musiało odejść nawet sto tysięcy osób.
Pęd jest i chęć tak duża podróżowania i zawsze była, że tutaj ta branża na pewno się odrodzi. Niemniej, jeżeli chodzi o pracowników, będziemy o to walczyć, żeby ich od nowa pozyskać.
To leży w interesie nie tylko branży, ale i samorządów. Ograniczenia działalności gospodarczej to mniejsze wpływy do kasy.
Ja mam nadzieję, że to co najgorsze mamy już za sobą, a ten dzień dzisiejszy będzie taką symboliczną inauguracją dobrego letniego sezonu.
Nawet jeśli to dość chłodny początek sezonu,
Więcej turystów zostaje na miejscu, nie wychodzi na szlaki, bo pogoda jest niepewna.
to na odmrożenie liczą wszyscy żyjący z turystyki.
I więcej chodzi, zwiedza tutaj. Bardzo trudny był czas, powiedzmy dla osób, które powiedzmy nie miały wsparcia od państwa, tak jak powiedzmy jak ja, to było ciężko.
Połowa zajętych miejsc bez usług dodatkowych jak restauracje czy baseny to dla hotelarzy zaledwie szansa na pokrycie strat. Pierwsze zyski mogą pojawić się dopiero w kolejnych sezonach.
Dzięki pomocy ze strony państwa tej tarczy dało nam się je przetrwać.
Powrót do stanu sprzed pandemii będzie zależał od tempa odmrażania kolejnych branż. Do tego rząd podchodzi na razie ostrożnie. Poza hotelami z limitowanym pobytem od dziś niewielkie zmiany dla branży rozrywkowej. Na powietrzu i na domówkach może się bawić do dwudziestu pięciu osób. Delikatne luzowanie także w transporcie publicznym. Tu zajętych może być połowa siedzących lub trzydzieści procent wszystkich miejsc.
Dziękujemy, <laughs> czekamy na Państwa, dziękuję.
Inne branże, w tym gastronomia, na swoją kolej muszą poczekać jeszcze co najmniej tydzień. Marek Sygacz, Wydarzenia.